No proszę, to ten zawszawiony mutant. Dołącz do nas, proszę. Rawikowi będzie raźniej. Spójrz, jak się cieszy na twój widok. Cieszysz się, Rawik?
Na pewno ucieszyłby się jeszcze bardziej, gdybyś przestał mu wbijać czubek noża w plecy.
A, mówisz tak, bo nie znasz sytuacji. Otóż nasz wspólny przyjaciel Rawik miał właśnie grać o własne życie i...
Ach, macie już kartę, czego jeszcze chcecie?
Gdybyś oddał ją od razu, a nie próbował nas oszukać, już by nas tu nie było. A tak masz już połamane wszystkie palce i chyba skończy się na tym, że mutant będzie musiał zagrać za ciebie. Chcesz? Widzisz? Rawik się zgadza. No to, żeby dodać grze koloru, podbijemy stawkę. Życie Rawika i karta Natalisa. E? To ja.